Forest. Także bez przedłużania zacznijmy w trybie jednoosobowym. Nowa gra. Jednoosobowa, jaki poziom trudności by tu wybrać? Chyba normalny weźmiemy, także wczytywanie. Dobra, także jesteśmy już w samolocie. Tu mamy naszego Timiego. Także, co on tu ma? Jakiś przewodnik survivalowy. O. Okej. Czyli, oj, co się dzieje? Chyba serio są turbulencje. Aha, chyba wylądowaliśmy właśnie. Tylko nie tak to powinno wyglądać. Dobra, widzę, że żyjemy. Co to jest przed nami? Okej. Tak, widzę, zaczynamy. Tu już widzę, że jesteśmy cali we krwi. Tu widzę panią już. Mogę ci siekierkę zabrać. Jak już jesteśmy w samolocie, to zjedzmy to, co zostało po pasażerach. Przyda się. Leki. Tu widzę, tu jeszcze, tu, o, tu, tu, tu. Zjedzmy to, to było nasze. Chyba nawet. Tu mamy jeszcze puszkę. O, o, o! Alkohol. Tu ma więcej alkoholu, tu mamy do jedzenia, to zjem. I tu mamy jakieś... Tu mamy listę pasażerów. I dobra, właśnie zaczynamy przygodę w lesie. Już mamy mały kamień do kolekcji. Tutaj widzę, że mamy zegarek, linę, mamy takie walizki, które możemy rozłupywać i zbierać z nich różne przedmioty. Dobra. Uuu, ale tu jasno. O, tu mamy wodę. Ty, to fajnie, że tu mamy wodę. To chyba... O. Fajna fizyka, naprawdę. Dobra, jak jestem jeszcze tutaj, przy naszym spawnie, to pozbieram trochę tych jakichś zapasów z tych walizek. Kolejny kamień i krzesło. Krzesło nie mogę wziąć. Także chyba już zaczniemy iść w pewnym kierunku. Jakimkolwiek. Dobra, to na dole mam zadanie. Przedmiot bot B.
O, tu pod B mamy ten dziennik, co nasz Timmy miał. Chodźmy może do wody tam na dole się umyć, bo jestem cały we krwi. O, i tu mamy jakieś zejście do kopalni. Już. Ale na razie bym tego nie chciał. Tu mamy góry. A to już chyba wiem, gdzie jestem. Tu są totemy jeszcze jakieś. Dobra, chodźmy się najpierw umyć. Jaszczurka. Niestety nie zdążyłem jej uśmiercić. Mamy więcej walizek. To sobie pozbieram. Zawsze jakieś jedzenie, czy piłka tenisowa na przykład, którą mogę rzucić. Tak. Udało się? Nie, to chyba liście spadły. Odkryliśmy nowe zwierzę. Chyba właśnie te. Ptaka. Okej. Wejdę i wyjdę, to będę umyty już? Pokażcie mi pod słońce, bo nie widzę. Tak. Jesteśmy umyci. Tu widzę, mogę jeszcze patyki pozbierać. Tu mamy swój ekwipunek. Tu mamy tak, kamienie, liście, taśmę, alkohol. W ogóle nie wypiłem. Napój energetyzujący, baton też energetyzujący i patyki. Mam patyka teraz w ręce i mogę się bić. Jakaś mapka by się może przydała. Fajnie by było. A coś tego mogę zrobić? Mogę. Połącz i mamy włócznię. Tak? Tak, słaba dzida. I ogólnie jak tutaj popatrzę, to mam wszystko powpisywane, co mogę z tego zrobić. Mogę na przykład tak, łuk własnej roboty, siekiera własnej roboty, to nie mam liny. A z tego się robiło liny, jak pamiętam? Tak. Czyli tak, patyk to i to. Mam siekierę własnej roboty. Jeszcze bym zrobił łuk własnej roboty, chętnie to lina i ścierka. Okej, mam łuk. I teraz mogę poprzypisywać sobie. Połącz na... Czekajcie, może łuk... Tą siekierę wziąłbym na trójkę. Jeszcze dzida, to poczekajcie, czekajcie, który to był przycisk pod I. Jeszcze mam tutaj dzidę, to weźmy na dwójkę. A łuk weźmy na czwórkę. I teraz mogę szybko zmieniać. Także dobra, przejdźmy się, zobaczmy, czy może mamy jakieś miejsce, żeby naszą pierwszą tymczasową bazę założyć. Też patyki pozbieram, kamienie.
Więcej patyków, tu mam liście jakieś. Też widzę, że wpadłem mi co chwilę do ekwipunku. Poznaj podstawowy tryb przetrwania. Naciśnij P, aby otworzyć podręcznik przetrwania. Tu właśnie mamy ten, co przewodnik cały. W spacji zapisywać grę. Okej. Tak, drugi krok. Rozpal ognisko, dzięki niemu może się ugrzać. Jadalny, jest taki niebieski, a toksyczny jest taki czarny. No okej. Dobra, tu mam jakiś pień. Może jakąś ładną polankę bym znalazł, żeby się... O, i jeleń. Nie łuk, nie ma nawet strzału. No to se strzeliłeś, naprawdę? Dobra. Chodźmy się przejść, może nam się uda. No naprawdę jakieś ładne miejsce znaleźć. Może by na aktualną bazę, znaczy na taką bazę tymczasową, albo już to na stałe. Gdzieś może na środku mapy bym zrobił. O, już nie mam miejsca w ekwipunku na kamień niestety. Ale góry coś jest? Jest taka górka ładna. O, jaszczurka. Chodź tu. Oj. Tu mamy, widzę, wioskę tubylców. I widzę, że mamy pierwszego fajta już. Chodź tu. Zwłócznij cię. O, trafiłem. Tylko nie ma zbytnio staminy. Były jagódki te chyba są jadalne. Chodź tu. A masz, a masz. No nie ma staminy. To może być naprawdę problem. Pozbieram sobie, co tu jest. Chodź tu. A masz. A, dostałem. Znowu dostałem. Daj mi spokój. To może ma większy... Oj, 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 odczep się. Wytupcaj. Uciekam. Czy mogę mieć na przykład leki? Żeby się zregenerować? O, tu są. Zjedz. Żeby przywrócić zdrowie. Tu jeszcze wrócę. Zobaczycie. Popamiętacie mnie. Kamienia nie mogę zebrać. Tu mamy bardzo ładny teren. Takie jeziorko ładne. Tylko ja bym wolał na przykład... Oj, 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 oj. Dawaj, zginę się. Dobra, udało mi się. Myślałem, że zginę już. Od fall damage'u. A gdzieś dalej bym się osiedlił, żeby no nie tutaj przy tych. Przy osadnikach. A nie udało mi się ptaka zadziupać. Tu mamy ładną rzeczkę, widzę. Tam nawet ładny widok na góry.
Tu nawet taki ładny, duży lasek. A tutaj coś jest? To jest taka skarpa. Dostanę fall damage? Nie. Okej, może właśnie tam bym się osiedlił, taki ładny. Tutaj jeziorko mamy ładne. Oj, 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 oj. Dobra, żyję, żyję, żyję. Dobra. Tu widzę, naprawdę ładnie jest. Czy ja właśnie nadal cały we krwi mogę się umyć? Pomogło to? Pomogło. Chodźmy, przedostaniemy się może tam. Będzie jakiś ładniejszy teren. O, na przykład tutaj. Niczego sobie. Niedaleko mamy te kanibale, to będziemy mogli się najwyżej z nimi pobić. Tu mamy nawet jakieś kwiatki. Cykorie mamy. Tu je pozbieram. Tylko tam też widzę te totemy od nich. Ale tutaj nie ma. Także tu będzie stał mój dom. Dobra, tak. Ognisko. Weźmiemy od razu, zróbmy palenisko tutaj. Na przykład od tu. I poddawajmy wszystko, co mamy. Kamień nam brakuje. Kurde, nie udało się. Chodź tu. Może lepsza będzie ta włócznia. Może zdecydowanie. Aha, tak, bo do góry. Pozbierajmy kamieni i może popolujmy na te jaszczurki. O! Udało się. Co ja robię? Oskurowałem królika. I mam teraz trofeum. Dobra, zostaw to. Na razie nie potrzebuję. Chodź tu. Nie udało się. Aj, trudno. Dobra, tu mamy ognisko. Możemy je podpalić naszą zapalniczką. A zapalniczkę, z tego co pamiętam, mamy pod L? Tak. Ja mam ogień. Tak, mogę tutaj dać to mięso do smażenia i dodać liście, żeby się lepiej paliło. Tak, co jeszcze mamy w przewodniku może? Tak, ogniska, schronienia. Tymczasowe schronienie. Schronienie myśliwego. Mała chata. Drewniana chata. Uuu. Klatka na króliki, ogród, suszarka, zbiornik na wodę. Co tu jeszcze jest? Tak. Stojak na patyki, stojak na kłody, sanie na kłody, stojak na kamienie. Tu widzę bardziej takie magazynowe rzeczy są. Tak, stojak na broń, mały regał, duży regał, stojak na skóry, stojak na pancerz, kosz na kości, <laughs> kosz na kości, stojak na strzały i tu mam, jak widzę, takie budowlane.
Ścieżki, jakiś domek na drzewie. Mogę tutaj postawić? Mogę tu zrobić domek? Chyba nie. Serio nie mogę? No co za... O, mogę. Dobra, czyli robimy domek na drzewie tutaj. Elegancko. Już mamy cały plan. O, już tu widzę. Tutaj postawimy most taki. I tam też przez tą wielką... A mogę w ogóle tutaj takie coś jak most robić? Jest niby. Kładka na, a nie na drzewie, czyli to raczej nie to. Tu mam tak, standardowa podłoga. Platforma, czyli teoretycznie mógłbym tutaj zrobić. Na przykład, albo dobra, może kiedy indziej. Na razie zacznijmy zbudować sobie schronienie. Także dobra. Zacznijmy pierwsze drewno, zetnijmy. Fajnie, jakbym miał chociaż staminę. A nie, mam dosyć dużo. To ciekawe. Leci! Możemy to zabić? Nie. Oj! Chodź tu. A, mam kłody. Gdzie był mój domek? Tu był. Tak, E i E. I buduję sobie dom na drzewie. Elegancko. A pokażcie mi tą siekierę mojej roboty. Zobaczmy, czy może będzie lepsza. Aha, to zapomniałem, że trzeba klikać, a nie przytrzymać. Ty no, chyba się wydaje lepsza ta siekiera. Dobra, zetnijmy jeszcze kilka drzew. I właśnie tak nie ma staminy. Także chodźmy popatrzeć, jakie ładne tereny tutaj mamy i odpocznijmy trochę. Tu widzę, mamy takie fajną jeziorko z kamieniami, kłodami. Tam mamy góry. Tam też jakieś łąki widzę. O, jagódki. Są te dobre, bo są te jasne. I mam jej te nasiona jagód do ekwipunku. A widzę, że ten... Miałem ogródek do zrobienia. Pod B. Także pościnamy jeszcze drzew. I może pójdziemy jeszcze pozwiedzać tą okolicę. Dobra, kolejne ścięte. Z tego co wiem, to te drzewa będą odrastać, więc nie muszę się bać. Okej, no i brak staminy, no i świetnie, naprawdę świetnie. Okej, ścięte. Także dobra, bierzemy kłody. Ile mogę wziąć te kłody? Aby dwie niestety. No i to może trochę potrwać, bo potrzebuję 31, 20, 29 kłód teraz potrzebuję. A ja nie mam energii. Jeszcze 25. Znaczy to co mam nie powinno wystarczyć. Ale też ładnie wygląda już. Fajnie.
Będziemy mieszkać na drzewie. Tylko albo mi się wydaje, albo słońce zachodzi. To może zamiast tak budować ten domek, zrobię sobie aktualnie to małe schronienie. Boder. Tylko że patyków nie mam niestety. Mogę przytrzymać? Nie. Dobra, patyki nie powinien być problem. Tu mam jeszcze kłody, to dołożę. Tu mam kamienie, to też wezmę. Okej, tu mam pierwsze patyki, takie drzewko z patykami. Potrzebuję jeszcze 6. Tu na dole macie pokazane, czego mi brakuje. A i tak w ogóle to ja chyba linę straciłem, bo żeby zrobić linę z tkanin potrzebuję 7. A z czego zlecą patyki? Chyba nie. A się kula dziwnie. Co ja mówiłem? Że straciłem wszystkie tkaniny na linę. Tak, na liny, żeby zrobić łuk i tą siekierę. A nie pomyślałem właśnie, żeby się... Nie gadaj, że to są jeszcze oni. Tu mam cykorię, to już wezmę. I mamy nagietka. To są serio oni? No są niby totemy, więc... Rozwalę, będę miał tkaniny. I patyki właśnie. Dobra, bijam się do nich. Teraz od razu. Surprise. Czyli dajcie mi jasność. Tu mam tkaninę, widzę, to nikogo nie ma. Przynajmniej nie słyszę. O, ciuchy na zmianę. Fajnie. Tu mam królika. To są jeszcze jakieś namioty. Dobra, nic tu nie ma? Nie ma. Dziwne, że nikogo naprawdę nie ma. Ptak, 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 ptak. Zabiłem ptaka. Mam pióra. Gdzie jest mięso z ptaka? Tu jest. Bierz. Dobra. Weszłem do wody właśnie. Okej. Ja mam nadzieję, że wy w ogóle coś widzicie, bo ja nic. Akurat się tak złożyło, że jest 12 i mi idealnie światło w monitor świeci. Tak, no, tak naprawdę chodźmy spać może, żebyście też coś widzieli. Zbudowane i co tu mogę? Tak, zapisać grę. Tu zapiszmy. Tutaj widzę, że mogę to usunąć. Potwierdź, zastąp. Widzę, że to moje poprzednie save'y były. Dobra. Ale to ładnie w sumie wygląda. Tak światełko świeci tutaj.
Taki ładny zachód słońca. To wszystko czarne na dole. Mogę spać? Nie mogę. Dobra, to może zobaczmy, co tu mamy. Tu mamy tą drewnianą chatę. Tak, jest niestandardowe ściany są, fundamenty, podłogi. Altana jest. Uuu. To mamy płoty, ścieżki. Domki właśnie na drzewie. Tu mamy lepszy, alpejski domek na drzewie. Nie wiem, czy lepszy, droższy się wydaje. No to zrobię na pewno. To mam tak, proste schody. Podstawowa ściana, ściana z oknem, ściana z drzwiami. Znacznik z patyka, lina do wspinania, drewniana tarcza, chyba to strzelanie, zbiornik na sok z drzewa i trolki jakieś, dźwig nawet jest, dźwig. Dobra, tu mamy jakieś meble, łóżko, kanapa, kominek, lampy z czaszki. Nie mam patyka niestety. Dobra, chodźmy spać, żeby tak w nocy nie chodzić. To się rozpadło? O, okej. <clears throat> Dobra, chodźmy rozpalić nasze ognisko i ubierzmy zajączka. I to mięso też. Dobra, chodźmy już pościnajmy. Czekajcie, może wypiję sobie picie. I chodźmy pościnać jeszcze drzewa, bo brakuje nam 19 kłód. Które to było? To było to. Nie wiem, czy ona jest serio lepsza, czy tylko mi się wydaje, ale poużywam jej. Nie, bo to linę robiłem, żeby teraz nie używać. Czekajcie, a stać mnie w ogóle na linę? Tak. Nie. Brakuje mi jednej chyba. No. To mogę. Czekajcie, bo jak tak dalej będzie, to ja wszystkie liny zużyję. Linę. Wszystkie drzewa tutaj. I dopiero będę miał problem. Znaczy one powinny dorosnąć. Nie wiem kiedy, ale powinny. Może za chwilę zobaczę te mięso, co tam jest. Może ono mi da energię. Jeszcze jedno uderzenie. No zetnij to już w końcu. Już? Leci, dobra. Chodźmy zjeść. O ile mogę? Mogę. Znajdź jedzenie, znalazłem już, nawet zjadłem. Ale mało nam dodało. Nie wiem, czy to było surowe jeszcze? Czy pokazywało, że mogę zjeść? No to chyba nie było surowe. Dobra, za chwilę jakieś zwierzątko powinno przyjść, no to zrobię ten. Dobra, widzę, że cały czas dostaję do ekwipunku sok z drzewa. Nie wiem, do czego on mi będzie potrzebny, ale tu jest. Może jako materiał rzemieślniczy. I tu widzę, że głównie na ulepszenia są, a to hałasuje te drzewo. Jakieś ulepszenia do broni.
Dobra, mamy jeszcze jakieś kłody tutaj? I nam brakuje. 6 kłód nam brakuje. Czyli chyba będę musiał też tamte pościnać, lub te z góry, lub tamte z tej wysepki obok. Znaczy wysepki. Tam dalej, o. Też głodu zbytnio nie mam, widzę. To jednak może zjedzmy tego batona. On nam da tu dużo. I zobaczmy te pióra. Mogę z nich zrobić strzały, jak pamiętam. Strzały z kości. I mogę zwiększyć prędkość broni. To akurat git jest. Jeszcze jedna kłoda i brakuje nam aby dwóch. A nie udało się. Z zajączka polować. A teraz się uda? O! Udało się. Możemy biedaczka oskurować. Mięso zabrać. A co z futra może mogę coś zrobić? Co? Torba. Robię. To chyba jest torba na jagody, no. Tu mamy surowe mięso z królika. Chodź tu. Nie, za szybki jest. Właśnie, bo ja mogę jeszcze te jagódki tutaj jadać. Bo ich nawet sporo jest. Okej, chodźmy tutaj się przejść. Do tej chyba opuszczonej. Mam nadzieję. Opuszczonego. O! Chodź tu! A, specjalnie byłem cicho, żeby się skupić, go upolować w koniec końcu. O, mamy jaszczurkę. Tu mamy nogę. Nogę. Okej, mamy nagietka kolejnego. Tkanina, jest tkanina. Pozbierajmy sobie rzeczy i zetnijmy jeszcze jedno drzewo. Bo dosłownie nam jedno drzewo brakuje. Już zapomnę, że muszę klikać. Leci! O, już widać mój to jedno drzewo. Ale to dobrze wygląda. Dobra, mam. Nie, nie mam jeszcze na cykorię. A co można z cykorii zrobić w takim razie? Mam cykorię. Mieszanka energetyczna. I to chyba z nagietkiem się robi? Nie. Co tu jest? Mieszanka energetyczna. Tak, to jest to. No i to. Czemu to nie chce się połączyć? Z nagietka co mogę zrobić? Lecznicza mieszanka, tylko potrzebuję takie zielone coś. Takie podłużne. Dobra. To mamy. Także teraz jeszcze liny. Lina. I domek skończony. Także do usłyszenia w następnym odcinku i cześć.